Cały mój świat dziś oddać chcę na twoje ręce. Uwierz mi, nie marzyłam tak o niczym więcej. Każdy mój dzień i każdą noc mogę przyrzekać. Nawet gdy los rozłączy nas, ja będę czekać. Cały mój świat dziś oddać chcę na twoje ręce. Uwierz mi, nie marzyłam tak o niczym więcej. Każdy mój dzień i
Siemandero, witam wszystkich. Piękną sobotnią sobotę. <clears throat> Dzisiaj zabiorę was na pole. Będziemy siać pszenicę. Pszenica, odmiana Kilimandżaro. To już jest ostatnia odmiana, bo tak. A kto mnie tu wlazł? Co tam szukasz? Co tam ciekawego jest, co? Uciekaj mnie stąd. Po kim dobry. <laughs> Pierwsza była siana odmiana Reform, czyli to jest RGT. Reform, RGT, później Bilans, a teraz Kilimandżaro. Nie wiem, największa, znaczy jeżeli chodzi o grubość, się weźmie w rękę, to pszenica Bilans ma bardzo grube ziarko. Ta Kilimandżaro ma troszkę drobniejsze. Nie wiem. Wykręciłem. Następna lizio. No chyba ta Ursusy na te kury działają, chyba, nie wiem. W poprzednim życiu one były kierowcą pewnie w PGR-ze gdzieś, nie, żartuję. Nie ma żadnych poprzednich żyć, życie jest tylko jedno. Dobra. Powiem wam tak, co ja tu robię? Tu się młynkuje, tu się zaprawia, a tam się wsypuje i jedzie się siać. Się. Dawka na hektar 206 kg. Czemu tak? Chciałem 210, ale wyszło mi 206. Będzie i 206. Próba kręcona oczywiście była robiona. Każdy wie, jak się próbą kręcone robi, także klapkę na pozycję tutaj 1, na 0 to się sieje rzepaki. Pszenica na 1, wszystkie ziarna na 1. Im grubsze coś, to wiadomo. Czy to jest klapka, czyli ta klapka tamta jest oddalona od tego wałeczka.
Siewnik 3-metrowy oczywiście. Tutaj jest ile razy trzeba kręcić korbo naokoło, czyli o jeden obrót to jest stąd dotąd, nie? Czyli tutaj trzeba 3-metrowym 19,6 raza. No. 19,6 raza. To co spadnie w tą rynienkę, to się waży. No i chyba lepiej tego się wytłumaczyć nie da, co? No. Patrzcie. To jak się kręci. O. Ziarno spada w tą rynienkę. Tak, o. Zaczynamy na przykład stąd. Wysypujemy. Wkładamy czystą rynienkę i kręcimy. I to jest raz, dwa i tak dalej. 19. I 19 to jest tak. I pół. A 6 to jest gdzieś tak o, według mnie, no nie wiem. Jeszcze tu nie ma różnicy. To się później tu wsypuje. Zamyka się to, zaraz wam pokażę, to się zamyka. Jak się już to ustawi, to tutaj u dołu jest taki drucik, nie? I na tym druciku są te wszystkie elementy. Te leje. I tu jest taka sprężynka. To się przemyka. Te sprężynki zamyka się, tylko że to jednym palcem to można się podrapać po głowie. Dobra. I z drugiej strony tak samo. Młynek odpalony. Zwolniamy szufrygę. Teraz cisza, aż można robić. Przegnałem te wrzeszczące stworzenia. Dobra, młynkujemy. O. Tu nam już leci troszkę za dużo, aż pan wstawił. Zmniejszymy deczko. No. I to jeszcze leci dobre ziarenko. Przemłynkowane. Zobaczcie. Drobniejsze ziarenka idą na drugą stronę. Jakieś tam nasiona chwastów, które są lżejsze od pszenicy też polecą na drugą stronę. O. Leci drobniejsza. A tu w ogóle, patrzcie, kostrzewa, takie rzeczy różne niepotrzebne nam do siania. Jeszcze tu zapomniałem dodać, bo dla mnie to jest oczywiste, ktoś może nie będzie wiedział. To, co sobie wykręcimy i to zważymy, to jest na 1 ar. Te ziarna, czyli jak nam wyjdzie 2 kilo, czyli to będzie razy 100, no bo na hektar, tak? Ar to jest 1/100 część hektara, czyli jak nam wyjdzie 2 kilo, to to jest 200 kilo dawka wtedy ustawiona. 2 kilo to jest 200 kilo razy trzeba sobie pomnożyć przez 100. Jak ktoś chce 150, to powinno być 1,5 kilo, ale to 150 się nie sieje, chyba że jakieś hybrydowe odmiany jakichś innych roślin, nie wiem jakich. Ktoś mi kiedyś mówił, że żyta sieje 60 kilo hybrydowego na hektar, ale u nas to się żyta raczej tu nie spotyka. Takich upraw, o, tak powiem. Z rana było tak zimno, teraz słoneczko pięknie wyszło. Temperatura koło gdzieś 20. Zboże nasypane. Kilimandżaro, jeszcze raz mówię, jakby ktoś się pytał, odmiana. Mam do zasiania hektar 30. Dawka ustawiona na jakieś 206, co wychodzi z próby kręconej. Tam mamy jeszcze 100 kilo na polu w razie czego, ale to powinno z tego wystarczyć. No ale przezorny zawsze ubezpieczony. Czy zabezpieczony. Krzycho dzisiaj bawi się na weselu. Tu u sąsiada wesele. Jesteśmy na polu. Miał być tu otwarty skup zboża i zobaczcie, jak skupu nie było, taki nie ma. Myślałem, że będę miał z pola 3 kroki od razu, by bizonem zajechał. Wysypał, a to jednak guzik z tego wyszło. To się chłop przechwalał, to nie zrobił. Widocznie coś mu tam nie pasowało, no dobra. Zajeżdżamy. <clears throat> Najpierw robię od miedzy siwnik w górze.
Coś ich trochę wieje na tym szczerym polu. Dobra, można dwójką będzie zaraz sypać na razie. Jedyneczko sobie jadę na spokojnie. Zobaczymy, czy to leci zboże w ogóle, panie. Leci, dobra. <clears throat> Dobrze jest poustawiane, kurde mol. Ciepło, ciepło, ale jak się pootwiera, to troszkę wieje. Napęd. Sztryk. No to z napędem trochę lepiej, nie? Dobra, jedna ręka na dźwigni upuszczania, a druga tam. Patrzcie, ruszam. Gazu trochę więcej mam dać. Tak to w miarę dobrze. To puści, bo tam taka skarpa trochę jest, nie? I dwa. Poszedł. Taki feler, że z tyłu okna teraz nie otworzy. Można otworzyć, ale hydropakiem można go później trochę zgarnąć, jakby zapomniał. Czyli to by trzeba otwierać okno teraz i zamykać, jak się hydropak podnosi.
Zobaczę, jak tam z tyłu. Czy nic nie zapchane. Czy tu gdzie coś się nie zapchało? No to tylko maszyna, to wszystko różnie może być, nie? Tu się wysiewa, jest dobrze. Panie Jacku. I czy mi się tam coś nie przestawiło? Było na 37. No jest na 37, dobra. <clears throat> To jest tylko samym tym wyrobione. Agregatem bez siwnika. Jak ładnie? Dzisiaj w polu ruch widzę, wszędzie traktory. Tam ktoś sieje, tu ktoś sieje, gdzie nie popatrzysz, jakiś traktor. Tam 60 Władimirec, tam MTZ z siwnikiem. Tu 60. Tu 12. Dobra, panie, zaraz pan narobisz ominiaków. Się będę też pan rozglądał po polach. No tak. Dobra, przerwa na papierosa.
Dobra, mam tu dwa worki. I pewnie trzeba będzie ich wsypać, bo i takich muszę zabrać, i takich muszę zabrać prędzej czy później. Szczerze powiedziawszy, to pewnie by tego starczyło. No tak, bo powinno starczyć, ale że sobie wziąłem dwa woreczki, które się dawno nie widziały i tak się przytulają ze sobą. To ich wrzucę. Sypię te jeszcze dwa razy trzy, 2,5 kółka. Poprzeczniaki tu dygnę. Jest porobione, proszę Państwa. W tych workach tak jest nasypane. Pewnie więcej jak 50 kilo. Kurde faja. Mol. 50 kilo. A jak kiedyś się siało konnym siewnikiem, to jeden worek taki 50-kilowy już cały siewnik był. No i co to za robota była, jak trzeba co chwilę stawać i dosypywać. Teraz wsypie się te 300 kilo. I się jeździ, i się jeździ. Kiedyś to były inne czasy. I ludzie koniem porobili i mieli czas stanąć, porozmawiać. Na ławce siedli przed chałupą. A dzisiaj kto z kim porozmawia, każdemu się śpieszy. Tak ładnie. Zobaczcie. Naprawione jakby z centrali było. Kurde mol. Jeszcze jeden. Jest. <clears throat> Ktoś się zapyta, panie, po co taka to piłka tutaj, o? No tak, żeby się ktoś, jak się komuś znudzi, to sobie tak poprzerzuca kilka razy. To w jedne, to w drugą stronę. I jak już mu się ten znudzenie przejdzie, to siada i dalej sobie jedzie traktorem. A tak naprawdę to ona jest podczepiona tutaj do tego wziernika. Widzicie tą rączkę? Ona pokazuje, jak już ta rączka pójdzie na dół, to znaczy, że się już skończyło zboże. I się jeździ, tylko się sieje zamęt albo powietrze. Dobra. Panie Jacku, koniec przerwy na papierosa. Jedziemy. Dobra.
I prawie wianek, kurde bele, trzeba zaraz palić ognisko, kiełbasę jakie grzać, orężadę jakie. Można powiedzieć, że zakończone. Maszynę na transport przestawiamy. I posiałem, to jest hektar 30. Proszę ja was. Chyba trzeba jeszcze liść i to ciągiełko trochę wydłużyć, żeby koła tam się ładnie sparły na tym elemencie transportowym. Jest? Jest, jeszcze. Dobra. I tak to, proszę Państwa, robota poszła. Weekend. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zawsze jak zaczynam jakąś robotę na polu, czy to siew, czy to co, zawsze się przeżegnam, pomodlę się, żeby to dobrze z Panem Bogiem się pracowało. I wam też tak polecam. Jak ktoś nie wierzy, niech spróbuje raz, a zobaczy, jak to jest. Jeszcze na koniec dnia pojadę, opryskam rzepak od jednoliściennych. Jak się pojeździ dwunastko tak kilka godzin i się przyjdzie i się siądzie w trzydziestkę, to jakby zabawkę jakąś siadł. Kurde, ale mi się gęba cieszy, że to taki malutki ciągniczek jest normalnie. Jak zabawka dla dzieci, ja pierdzielę. <laughs> Poznajecie to pole? Włączyłem wałek. Jak mi się tam trochę kotłuje tam w środku. Ten płyn, czy tam ciecz użytkowa. Przyjechałem na pole. Zobaczcie, to wygląda, jakby był pusty plac. No bo tak to by. Tak, to ja myślałem, że tak jest. O, tam dalej, a tutaj jakby gołe, łyse pole, ale patrzcie. Widzicie? O. Rośnie, ale mały. On jeszcze no to wyrośnie. No. Nie wiem, czego to był taki pokład ziemi bardzo, że tak powiem, suchej. O. I on tu w ogóle nie wschodzi. Patrzcie, on jest wszędzie rzepa. Czy malutki taki o, że go nie widać, ale jest. Jeszcze to będzie pięknie. Ale tu ktoś ładnie pole zasiał.